Dzień dobry! Witam w kolejnym odcinku z gry Pilgrims. Fakt, że ten odcinek jest taki wbrew mojej zasadzie dotyczącej tego, że jak nagrywam jakąś grę, to potem kolejny odcinek się ma pojawić innej gry, bo to jest już ostatni odcinek z tej serii. I zauważyłem, że jak pójdziemy do tej tutaj wiedźmy i wejdziemy. O, mamy. O, mamy muchomora. To musimy się wrócić tu. Do tego jest potrzebny muchomor. Jest muchomor. I tak, do tego jest potrzebny muchomor. I zauważyłem, że jak tutaj tej wiedźmie da się muchomora, ona upuszcza miotłę i idzie do domku. Nie? Zauważyłem to. I potem możemy miotłę odebrać. A. Okej. Dobra. Dobra, dawaj babcia. O! Jest! Jest! O! Jest ten ptak! Super! Będzie koniec rozgrywki niedługo. Jest! Jest! Ptakers. Ciekawe, co możemy z nim zrobić. Nie wiem. Rumca jest coś z ptakiem, coś jakoś? Nie wiem. A. Czyli oni chcą, żebyśmy szli tutaj. I to będzie koniec. To jest taki krótki naprawdę odcinek, no. Cześć, możemy? Ale musisz mi dać ptaka. Masz tu ptaka. Super! Jest! Jest!
Jest! Koniec! To chyba koniec. Płyną, płyną. O, i mam osiągnięcie. O! Super.
Tak jedem.
A.
Dobrý.
I teraz zagraliśmy jeszcze raz, ale my już tego nie chcemy. A ja żegnam was w tym bardzo krótkim odcinku. Mam nadzieję, że się wam spodoba i do widzenia.